Nie miała Jadwisia strojnej sukni żadnej. Modliła się o nową, jedwabną. Modliła się z wieczora, bo kochała Melchiora, a ten Melchior, chłopak we wsi najbogatszy, na nią nie patrzył. Zasnęła Jadwisia w pacierza połowie. Ukazali się jej we śnie trzej królowie. Kasper, Melchior i Baltazar przyszli do niej z nakazem. Mieli korony i perła, i orszak, a już ten ich czarny lud był najgorszy. Mówią: Jadwisiu, gdy do modlitwy klękasz, nie módl się o jedwabną sukienkę. Jeśli Melchiora kochasz, uwierz nam, starym trochę. Zapamiętaj sobie ten sen. Na miłość najlepszy jest len. Jadwisia królom uwierzy, pozmieniała codzienne pacierze. Modli się o suknię z płótna. Ciotka przywiozła jej suknię. Suknia była całkiem nie ostatnia. Haftowana na płótnie w kwiaty. O dziwa! Cud niepojęty! Pękają z zazdrości dziewczęta. Wieś cała z podziwem patrzy. Melchior się Jadwisi oświadczył. Szli przez wieś. On odświętnie ubrany, ona w sukience lnianej. Więc wieść się rozbiegła jak żywa. Jak to się miłość zdobywa. I odtąd należy wiedzieć, że w lnie właśnie urok ten siedzi. Bo objawił Jadwisi sen, że na miłość najlepszy jest len.